Cześć, z tej strony Kamil. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na moim kanale z kamerką. Postanowiłem zrobić tą zmianę, dlatego że mój kanał od samego początku był robiony na wzór kanału juniorskiego z lat 2016-2018. No i w sumie to też dlatego pojawiło się około 20 shortsów z juniorskim, który gra sobie w Hello Neighbor. Co prawda nie oczekuję aż takiego przyrostu subskrypcji, jaki miał juniorski w tamtych latach, ale chciałbym po prostu robić content troszkę podobny do niego. Obecnie nie będę dużo aktywny na kanale, bo chcę poświęcić miesiąc, dwa na stworzenie dobrych filmików z montażem, aby mój kanał był w końcu w lepszej jakości. No i w sumie to tyle, co chciałem powiedzieć. Jeśli chcecie śledzić mój kanał, pamiętajcie o zasubskrybowaniu oraz o kliknięciu w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie dostawać powiadomienia o moich przyszłych filmach. Do zobaczenia wkrótce.